Hej, cześć, witam się z Wami w nowym filmie na moim kanale. Pewnie już widzicie po tytule, że jest to bookhaul, bookhaul styczniowy. Słuchajcie, kolejny miesiąc dobiegł końca, więc wypadałoby pokazać Wam książki, jakie wzbogaciły moją biblioteczkę właśnie w tym miesiącu. Było ich całkiem sporo, ale porównując sobie wynik z, z stycznia zeszłego roku, no to tych książek przybyło do mnie dwa razy mniej, także myślę, że mamy progres. Jednak mimo wszystko nie mogę narzekać na brak książek do czytania i mam naprawdę sporo ciekawych tytułów, które chciałabym Wam pokazać, więc już bez zbędnego przedłużania po prostu przejdę do pokazywania Wam tych książek i zacznę od książek, jakie dostałam do recenzji od wydawnictwa Jaguar, które mnie ukochało wyjątkowo w tym miesiącu i dostałam od nich, słuchajcie, cztery książki. I zaraz Wam je właśnie pokażę. Na pierwszym miejscu mamy Afterglow Phila Stampera, czyli tom drugi Golden Boys. Ja w lutym planuję sobie zrobić y, taki mini maraton, żeby przeczytać sobie za jednym zamachem część pierwszą i tą część drugą. Mam nadzieję, że te książki mi się spodobają. Ja czytałam już jedną książkę tego autora, była naprawdę bardzo dobra, więc liczę, że i tutaj się zachwycę. Następnie mamy, słuchajcie, Let Me Love You Zuzanny Wolczy- Wulczyńskiej i jest to książka, na którą ja tak czekałam. O Boże, jak ja na tę książkę czekałam. To jest kontynuacja y, Let Me Know, książki, którą czytałam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, która rozkochała mnie w sobie po prostu całkowicie i ja bez której sobie nie wyobrażam w ogóle zeszłego roku i zestawienia najlepszych książek zeszłego roku. Uważam, że jest to świetna powieść, więc z niecierpliwością czekam na moment, aż się zabiorę za tę książkę. Odrobinę się boję tego, co mnie tu spotka, ale z drugiej strony jednak mam taką sobie ogromną ciekawość i mam nadzieję, że ta książka również mnie zachwyci. Trzymaj się Niny Lacour. Lacour. Jest to książka y, autorki, której jedną książkę już mam na swojej półce, a jest to wszystko, jest ok, jeśli dobrze mylę. Tak, jest ok, przepraszam. E, Ja te książki też sobie chcę zmaratonować w lutym, ponieważ, y, bo tak, po prostu. Mam nadzieję, że ta książka mnie zachwyci, bo widziałam naprawdę sporo pozytywnych już recenzji, zarówno tej powieści, jak i tej poprzedniej, więc mam co do nich duże nadzieje. I ostatnią książką od wydawnictwa Jaguar jest to Bogobójczyni Hanny Kaner, książka, która ma przepiękną okładkę, niezwykle klimatyczną, niezwykle przyciągającą wzrok, ale jednak treściowo wyszło trochę kiepsko, ale o tym będzie we wrap-upie styczniowym, tam opowiem więcej. Tam y, też Wam dam link y, do recenzji na blogu, bo już napisałam recenzję tej książki. Y, no, ta powieść nie zachwyciła mnie tak bardzo, jak tego oczekiwałam, nad czym ubolewam, no ale cóż zrobić, tak czasami bywa, y, więc no. Także y, książek recenzenckich to by było na tyle. Przejdę, słuchajcie, teraz do książek y, może tych, które Sobie gdzieś tam byłam, zakupiłam, zamówiłam na stronie internetowej bonito kropka p l, bo tych książek mam tutaj trochę, więc no. <laughs> Najpierw dwie książki, które są niezwykle zachwalane przez różne recenzentki, różnych recenzentów. A mowa o Crave i Crush Tracy Wolff. Jest to tom pierwszy, tom drugi. I powiem Wam szczerze, że ja do tych książek na początek podcho- na początku podchodziłam na takiej zasadzie, że hmm, nie wiem w sumie, czy to może mi się spodobać, ja nie wiem, czy chcę tego to czytać, czy chcę tego próbować. Ale słuchajcie, z drugiej strony sobie tak pomyślałam, jeżeli jest aż tyle pozytywnych recenzji, no to chyba coś jest na rzeczy, a z drugiej strony też przeczytałam sobie opis pierwszego tomu, który mnie zaciekawił, więc stwierdziłam, że skoro mam już okazję, to sobie wezmę. Mam te dwa tomy, mam nadzieję, że w lutym uda mi się przeczytać tom pierwszy do końca, bo go zaczęłam, jestem na chyba dziesiątej stronie. <laughs> W każdym razie mam nadzieję, że w lutym przeczytam obie te części, a przynajmniej tą pierwszą i zobaczę, o co w tym wszystkim chodzi i dlaczego jest taki duży szał na te książki. Idąc dalej, mam książkę Sary Adams Practice Makes Perfect, czyli lekcja randkowania i jest to, słuchajcie, podobno część druga jakiegoś cyklu, yy, ale podejrzewam, że są to takie książki, które można czytać oddzielnie, tylko tam, wiecie, bohaterowie z poprzedniej części się przewijają, ale tutaj mamy zupełnie inną historię, więc jakby nie stresuję się tym za bardzo. Także, no, ja jestem bardzo ciekawa. W ogóle ta okładka jest naprawdę ciekawa i mam nadzieję, że ta pozycja <laughs> mi przypadnie do gustu. Słuchajcie, postanowiłam w styczniu, że w tym roku chciałabym wrócić do pewnej serii, do pewnego cyklu, który porzuciłam kilka lat temu i który tak odkładałam, odkładałam, ale postanowiłam, że chciałabym mieć te książki na swojej półce, chciałabym je przeczytać, bo chcę znać tę historię w całości. Także mam, słuchajcie, trzy książki z cyklu o Wiedźminie. Ja trzy książki sobie kupiłam w zeszłym roku na kiermaszu bibliotecznym, więc jakby tutaj sobie tylko dokupiłam kilka części. Jeszcze mi brakuje chyba dwóch czy trzech książek, ale to sobie zostawiam, wiecie, na dalszą przyszłość. W każdym razie mam tutaj Miecz Przeznaczenia, Sezon Burz i Ostatnie Życzenie. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że powrót do Wiedźmina sprawi mi radość i że te książki mnie po prostu wciągną. To zamówienie nie obyłoby się bez jednej książki, yy, na którą się czaiłam. Muszę sobie tam zamówić jeszcze tom piąty, tom szósty i tom siódmy, yy, bo, bo tak.
Słuchajcie, Królowa Cieni, Szklany Tron Sarah J. Maas w tym pięknym, pięknym wydaniu. Kocham to wydanie. Yy, po prostu. Po prostu. Uwielbiam tę książkę, yy, te książki w ogóle jak są wydane, absolutnie mi się one podobają, więc, yy, więc no. Cieszę się, że mam tę książkę na swojej półce. Jak już mówiłam, yy, w tym roku chciałabym sobie przeczytać cały ten cykl jeszcze raz, bo kocham Szklany Tron i chciałabym go, że tak powiem, pokochać jeszcze mocniej lub być może pokochać na nowo, więc no, mam tę książkę. I ostatnia książka z Bonito jest to Filip Leopolda Tyrmanda. Książka, którą sobie postanowiłam kupić, bo jest na moim T B R-ze na ten rok, więc chciałam mieć po prostu swój egzemplarz papierowy yy, i tyle. Jest to wydanie filmowe, które ma zdjęcia w ogóle z yy, ekranizacji tego filmu, także myślę, że będzie to ciekawe urozmaicenie lektury. No i mam nadzieję, że ta książka mi się po prostu spodoba, bo wiem, że ona ma dość sporo swoich zwolenników, także liczę na to, że i ja się do nich będę mogła zaliczyć. Książki, jakie sobie zamówiłam na Vinted, czyli książki z drugiej ręki, bo tak jakoś wyszło. Mam aż cztery, także teraz Wam je pokażę. Polowanie na wiedźmy, ponieważ wiedźmy, czarownice, ja lubię bardzo taką tematykę, także liczę na to, że tutaj będzie to ciekawa lektura po prostu. Szczepan Twardoch, Ballada o pewnej panience, jest to zbiór opowiadań Szczepana Twardocha. Yy, podobno całkiem niezły, więc zobaczymy. Ja Szczepana Twardocha mam również jedną książkę na półce, a jest to Król. Yy, i ta książka również się znalazła na moim T B R-ze na ten rok. Także powiedzmy, że jak przeczytam sobie tamtą, to być może yy, rozkocham się w prozie yy, Twardocha i będę chciała czytać więcej jego powieści. Także w pogotowiu już będę miała jego opowiadania. Pięć. Nieopowiedziane historie kobiet zamordowanych przez Kubę Rozpruwacza. Jakby kryminalne zagadki, kryminalne sprawy to jest coś, co ja uwielbiam, a jeżeli jest to jeszcze opisane w jakiś taki bardziej szczegółowy sposób, to w ogóle dla mnie jest to cud, miód i malina, także liczę na to, że tutaj się nie zawiodę. I mamy również Syrenę i Pani Hancock, książka z tej serii butikowej Albatrosa. Ta książka w ogóle jest przepięknie wydana. I to, to jest jej obwoluta, ale słuchajcie, pod obwolutą kryje się prawdziwe złoto. Nie przesadzałam, mówiąc, że kryje się prawdziwe złoto. Ta okładka jest przepiękna. I powiem Wam szczerze, że ja się naczytałam swego czasu bardzo dużo zachwytów na temat tej powieści. Pamiętam, że jeśli dobrze, znaczy jeśli dobrze pamiętam, że Olga z Wielkiego Buka bardzo polecała tę powieść, więc liczę na to, że i ja się w niej zakocham. Idąc dalej, książki, y, które przywędrowały do mnie z Empiku, przywędrowały do mnie z Empiku, y, ze mną przywędrowały do domu.
No, po prostu, więc zacznę Wam pokazywać te książki. Przede wszystkim mamy dwa reportaże, w sumie takie dwie literatury faktu. Mamy książkę Anny J. Dudek Znikając i są to reportaże o matkach. Ja lubię taką tematykę, lubię taką tematykę bardziej społeczną, psychologiczną, więc jakby po prostu wzięłam tę książkę z ciekawości. Też czytałam dużo pozytywnych opinii na jej temat, więc to też mnie skłoniło, żeby sobie tę książkę zakupić i żeby ją po prostu mieć. Na pewno będę ją czytać, mam nadzieję, że mi się spodoba. Polska na wojnie Zbigniewa y, Parafianowicza, książka, którą już swoją drogą też zdążyłam przeczytać. Y, pochłonęłam ją bardzo szybko. Powiem Wam szczerze, jest to książka bardzo ciekawa, która w pewien sposób y, rozświetla całą tę sprawę, całą tą, całą tą sytuację związaną z wojną y, i, i no po prostu jest to naprawdę ciekawa lektura. Więcej o niej będę mówić we wrap-upie styczniowym, także czekajcie i no. Powiem Wam szczerze, że już teraz mogę Wam tylko powiedzieć, że polecam tę książkę ku Waszej uwadze. Styczeń nie mógł minąć bez, słuchajcie, książek yy, bardziej popularnych takich, yy, zbierających bardzo, ale to bardzo pozytywne opinie. Na początek Divine Rivals yy, Rebeki Ross, czyli Pojedynek Bogów. Książka, która zbiera bardzo duże zachwyty wśród bookstagramerów, booktokerów, bookblogerów i wszystkich book. Więc ja postanowiłam się skusić i mam nadzieję, że ta książka również przypadnie mi do gustu. Mam również książkę Freddie McFadden, czyli Zamknięte drzwi. Jest to autorka, która naprawdę zachwyciła mnóstwo czytelników i wiem, że teraz w styczniu wyszła jej druga jej kolejna książka, tylko nie pamiętam tytułu. W każdym razie mam nadzieję, że po tej pozycji będę chciała jej przeczytać więcej powieści i że mnie one po prostu zachwycą. Podobno są to świetne, świetne thrillery, więc mnie do szczęścia nie wystarczy wiele, także naprawdę liczę tutaj na świetną przygodę. Postanowiłam również sobie zamówić w styczniu, słuchajcie, dwie biografie. Biografie, które mnie zaciekawiły. Jedna z nich chodziła za mną już od dłuższego czasu, ale przy okazji tego zamówienia jeszcze domówiłam sobie, słuchajcie, rundę piątą Pizgacza, Born the Hell, czy jak to się tam nazywało, nie pamiętam. Wiecie, o co chodzi. W każdym razie tylko nie mam jej fizycznie, bo ją pożyczyłam, ale też mam tę książkę tak jakby na swojej półce. A te dwie biografie, które Wam teraz zademonstruję, to jest biografia Nobla, wybuchowego pacyfisty. Książka, która jest dosyć gabarytowa i w ogóle jest bardzo ładnie wydana. Jestem ciekawa tej książki, po prostu jestem bardzo ciekawa. I mamy również Teslę, Geniusz na skraju szaleństwa. Książka, która, słuchajcie, właśnie chodziła za mną od dłuższego czasu. W sumie już trzy lata za mną chodzi właściwie. A jest to w ogóle wznowienie i ja dość długo czekałam na tę książkę, więc wiecie. Także powiem Wam szczerze, że To jest książka, która myślę, że może mi w pewien sposób rozjaśnić wiele rzeczy, ale też po prostu wciągnąć, więc y, mam tutaj co do niej naprawdę spore nadzieje. I ostatnia książka empikowa to jest Steinbeck, Podróże z Charleyem w poszukiwaniu Ameryki. Książka, moja kolejna książka Steinbecka, ponieważ w styczniu przeczytałam Myszy i Ludzie, totalnie się zachwyciłam tą powieścią, też będzie o niej we wrap-upie styczniowym. Y, Zachwyciłam się tamtą książką, więc jakby będąc w Empiku postanowiłam sobie, jeszcze miałam tam jakąś zniżkę, to zdecydowałam, że sobie wezmę tę książkę. Ona wróci ze mną do domu. Ja jej jeszcze nie przeczytałam, może w lutym mi się to uda nadrobić. Myślę, że będzie to rewelacyjna pozycja i w ogóle chciałabym sobie Steinbecka przeczytać wszystkie książki, jakie zostały wydane u nas w Polsce. Ambitny plan, ale nie zakładam tego na ten rok tylko, tylko wiecie, na dłuższy czas, więc y, mam nadzieję, że mi się to uda. W każdym razie mam i będę czytać. Książki, jakie sobie zamówiłam na stronie wydawnictwa Ale, wydawnictwa Agora. Są to trzy książki, jedna jest z outletu, w ogóle nie wygląda jak z outletu, słuchajcie. A dwie, jedna z nich to jest styczniowa premiera, a druga wyszła chyba w grudniu albo w listopadzie, nie pamiętam. W każdym razie mamy książki dwie Weroniki Jaczewskiej, czyli Shameless, które też zbiera bardzo pozytywne opinie. A jak Shameless, to i Heartless, czyli tom drugi. Liczę na to, że te książki mnie zachwycą, więc pokładam w nich naprawdę duże nadzieje. I styczniowa premiera, czyli Klaudia Bianek, Zanim odejdziesz. Ja musiałam mieć tę książkę, jakby ja bardzo lubię prozę Klaudii Bianek, ja lubię jej powieści, lubię to, jak ona tworzy swoich bohaterów, swoje historie. Ech, po prostu, więc musiałam, musiałam mieć tę książkę, a jeszcze biorąc pod uwagę to, że główna bohaterka nazywa się tak jak ja, no to słuchajcie, ta książka przemawiała do mnie od samego początku, więc oto ona. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Teraz przed Wami wszystkie książki, jakie sobie zakupiłam w Biedronce, bo był kiermasz książki. W sumie to nie wszystkie. A jednak wszystkie. A jednak wszystkie. <laughs> Książki, jakie sobie zakupiłam w Biedronce, bo był kiermasz książkowy i były książki. Były książki po dziesięć złotych, więc no, trochę ich mi, słuchajcie, przybyło. Także po prostu Wam je teraz pokażę. Max Czorny i sezon drugi yy, Max Czorny, bo moja mama bardzo lubi Czornyja i ja stwierdziłam, że kupię tę książkę dla niej, ale sama też pewnie ją przeczytam sobie kiedyś tam. W każdym razie yy, mam sezon drugi.
Ali Smith i Zima jest to tom drugi z tego co pamiętam. E, muszę się zaopatrzyć w tom pierwszy, albo sobie go przesłucham w audiobooku jak jest, albo e, przeczytam sobie w e-booku na Empiku. W każdym razie podobno jest to świetna y, proza, podobno autorka pisze naprawdę bardzo dobrze i tak wciągająco i angażująco, więc liczę na to, że te książki mi się spodobają. Paulina Wysocka-Morawiec i Bez zobowiązań. Swego czasu sporo słyszałam o tych książkach, o tych książkach, o tej książce. E, czytałam też sporo pozytywnych opinii, więc postanowiłam się skusić i mam tę książkę. Mam nadzieję, że mi przypadnie do gustu. Trzeci tom Stulecia Winnych, czyli Ci, którzy wierzyli Albeny Grabowskiej, bo po prostu zbierałam sobie Stulecie Winnych. Mam już, już wiecie, tom trzeci, ostatni, jeszcze brakuje mi chyba tych opowiadań tylko, ale to sobie dokupię gdzieś tam w międzyczasie. W każdym razie mam już właściwie całą trylogię i będę mogła ją już przeczytać. Zuzanna Kulik, Wel, Z K Mary, Black Restless Soul, pewnie czytam to źle, ale wybaczcie. W każdym razie książka, która też chodziła za mną dłuższy czas i ją miałam nawet swego czasu kilka razy w koszyku na Empiku, ale jakoś tak wychodziło, że dobra, nie, nie biorę jej teraz, wezmę ją kiedy indziej. No i trafiła mi się, słuchajcie, za dychę w Biedronce, także myślę, że wyszłam na tym lepiej. A chciałam sięgnąć po ten tytuł ze względu na to, że czytałam w zeszłym roku jej inną książkę pod tytułem I Promise You i spodobało mi się pióro tej autorki, więc mam nadzieję, że ta książka również mnie zachwyci. I ostatnia książka z tego, book, z tego bookhaula, z tych zakupów biedronkowych to Długo i szczęśliwie Alison Cohn. Książka, która też była swego czasu popularna i chwalona bardzo, więc mam i w ogóle, także bardzo się cieszę. W ogóle ona jest, słuchajcie, w idealnym stanie, także jak, jakby mówię, wspominam o tym, bo niektóre te książki są już tak przekopywane tam w tych koszach, że są po prostu w tragicznym stanie, a tutaj mamy po prostu nówkę sztukę nieśmiganą, dosłownie jakby zdjętą gdzieś po prostu, wiecie, spod folii, także super, a kosztowała mnie dychę, więc uważam, że się opłacało. Mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba. I słuchajcie, ostatnie książki już to są książki ze świata książki, bo tak wyszło po prostu. Mamy tutaj, słuchajcie, książkę, która też chodziła za mną dość długo, się tak czaiłam na nią, czaiłam, czaiłam, aż w końcu stwierdziłam, dobra, biorę ją, już się nie zastanawiam. Babel, Bąbel, jak zwał, tak zwał, wiecie o co chodzi, Rebeki F. Kuang. Książka, która y, zbiera bardzo, bardzo pozytywne opinie. Pewnie jakieś negatywne też się pojawiły, tylko akurat nie rzuciły mi się w oczy, ale podejrzewam, że były. W każdym razie książka, którą bardzo chciałam mieć w tym konkretnie wydaniu właśnie, y, więc mam nadzieję, że proza tej autorki naprawdę przypadnie mi do gustu, bo wychodzi na to, że mam jej prawie wszystkie książki, tylko nie mam jeszcze Yellowface, więc szok. W każdym razie mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba.
Peter V. Brett, Pustynny Książę, Księga Pierwsza i jest to, słuchajcie, pierwszy tom z cyklu Z mroku. Jest to nowa odsłona cyklu demonicznego. Ja w ogóle jeszcze tego autora nic nie czytałam. Tak się prezentuje okładka, bo widzę, że coś prześwietla, nie widać. W każdym razie ja jeszcze tego autora nic nie czytałam. Mam nadzieję, że uda mi się to nadrobić. W każdym razie mam tę książkę, bo była w kalendarzu adwentowym Świata Książki za jakieś chyba osiemnaście złotych. Więc wiecie, tutaj cena okładkowa siedemdziesiąt, także myślę, że się opłacało. Jestem ciekawa, po prostu. Będę próbować, będę czytać, być może się rozkocham w piórze tego autora i być może będę chciała sięgnąć po wszystkie jego powieści, także słuchajcie, to, to co będzie, to będzie. Outlet książkowy Świata Książki to jest moja zmora, a jeszcze jak dają pra- te promocje takie, wiecie, cztery za trzy, coś tam, coś tam, to ja jestem zgubiona, po prostu I am lost baby girl i jakby wiecie. Ja... Y ja nie odejdę stamtąd, dopóki nie wybiorę tych czterech tytułów, więc wybrałam sobie właśnie takie cztery tytuły i teraz Wam je pokażę. Mamy książkę Cezarego Łazarewicza Żeby nie było śladów, sprawa Grzegorza Przemyka, czyli jedna z najgłośniejszych spraw kryminalnych P R L u. Jakby ja za wiele o tej sprawie nie słyszałam, wiem tylko tyle, co tutaj było napisane w opisie, jakby nie zagłębiałam się w ten temat jeszcze. Mam nadzieję, że po tej książce trochę mi się rozjaśni w głowie i będę chciała jakby podrążyć ten temat sobie bardziej. Mój tata panda Jamesa Golda Borna, książka, która swego czasu gdzieś tam bardzo często przewijała mi się na Instagramie. Jestem ciekawa tej książki, jakby to jest opowieść o ojcu i synu, więc podejrzewam, że będzie wzruszająco, podejrzewam, że będzie trochę nostalgicznie, trochę może dramatycznie, ale mimo wszystko, że ta książka mi się spodoba, przynajmniej taką mam nadzieję, więc no. I słuchajcie, mam dwie kolejne książki Brittany C. Cherry. Jakby ja bardzo lubię tę autorkę, więc musiałam mieć te dwie książki i jest to tom drugi i trzeci e, cyklu Kompas, e, czyli mamy Wschodnie Światła tom drugi i Zachodnie Fale tom trzeci. Te okładki mogłyby być ładniejsze, w sensie, wiecie, nie, nie musiałby tutaj być goły pan, ale liczy się treść, liczy się treść i liczy się moja sympatia do tej autorki, więc... Następnie mam, słuchajcie, trzy książki, które też sobie wzięłam na promocji i są to książki z cyklu Obca Diany Gabaldon, ponieważ była promocja, że jak się e, tam wpisze kod promocyjny, to te książki chyba są jeszcze dychę taniej niż było na stronie, więc myślę, że się opłacało. Tylko trochę wtopiłam, ponieważ przy jednej nie doczytałam, że jest to wersja, e, to edycja ekskluzywna, a mi zależało na tym, żeby mieć wszystkie w miękkich okładkach, ale już trudno, liczy się treść, <laughs> także nie będę tutaj się, wiecie, tym za bardzo przejmować. Mamy, słuchajcie, Uwięzioną w bursztynie, która wygląda przepięknie, ta okładka jest przepiękna, przepiękna, więc, yy, więc mam tę książkę.
Obca, oczywiście, że obcą też musiałam mieć. E, I mam również podróżniczkę. Nie pamiętam, który to tom drugi, który to trzeci, ale yy, to sobie gdzieś tam doczytam. Liczę na to, że te książki jakby mnie zachwycą. Ja czytałam Obcą kilka lat temu i za pierwszym razem ta książka była świetna i ja bardzo chciałam, wiecie, pójść dalej w tej historii, ale akurat wtedy chyba nie było drugiej części w mojej bibliotece i ja już tak stwierdziłam, dobra, to poczekam, tak poczekam, poczekam i tak czekałam i tak minęło kilka lat i dalej czekam, więc, yy, więc no. Mam nadzieję, że te książki mnie zachwycą na nowo. Przynajmniej ten tom pierwszy. I ostatnia książka z tego book haula to są Księgarnie i Kościopył Travisa Baldry i jest to y, prequel, jeśli dobrze pamiętam, Ym, książki Legendy i Lata, właśnie. Y, Legendy i Lata to było takie cozy fantasy, które y, bardzo, ale to bardzo po prostu mnie wciągnęło i które mnie tak rozpaliło, a zapach kawy unosił się po prostu dookoła mnie. Więc naturalnym dla mnie było, że ja sięgnę i będę mieć na półce i kolejną książkę tego autora. No, powiem Wam szczerze, że ja uwielbiam tę historię i mam nadzieję, że ta książka też przypadnie mi do gustu. Także w tym szalonym book haulu to by było na tyle. Możecie mi dać znać w komentarzu na dole, czy już czytaliście którąś z tych książek lub czy mi polecacie po którąś sięgnąć w pierwszej kolejności. Też możecie mi to, wiecie, zaproponować. Bardzo chętnie skorzystam z Waszych rad. No i cóż, ja się już będę z Wami żegnać, słuchajcie. Trzymajcie się ciepło, pijcie dużo wody, czytajcie fajne książki i korzystajcie z czasu wolnego i relaksujcie się, nie przemęczajcie się. I cóż, do zobaczenia w następnym filmie i cześć!